Cześć, witajcie, jestem Siejson, ale dzisiaj tuningujemy sobie na chwilę obecną ostatni pojazd do DLC The Contract, przynajmniej na chwilę obecną, jak widzicie. Jest to Pfister Astron. Astron, dobrze mówię? Astron. Astron. Trudne te nazwy, ja też nagrywam to dość późno po pracy, także sorry. Jest to pojazd, który wzoruje się na Porsche, ewidentnie jest to prawdopodobnie, wygląda to mi na Porsche Macana, czyli takiego SUV-a od Porsche. Także co? Czarnego zamawiamy sobie 1 580 000 w Legendary Motorsport. Jest to kategoria SUV-y, także widzimy się na naszym warsztacie, żeby go stuningować po prostu. Stoi nasz Macan. Ale no powiem szczerze, że tak bym te auto gdzieś kojarzył skądś, ale nie wiem skąd. Okej, wow, jakiś agresywny silnik. Pancerz na maksa. Hamulce, super hamulce. Zderzaki, kurczę, czarne auto i nie widać nic, nie? Wow, no ale nawet ładne opcje tuningowe. Podobają mi się te. Ciekawe, czy to świeci, że nie możemy sprawdzić. Dobra, damy sobie tak. Tylne zderzaki. O kurczę, z tyłu to brzydko będzie wyglądało, coś czuję. Niech będzie takie. Silnik, oczywiście czwórka. Wydech. Ale się ogień sypie z rół. O, nie będzie takie te wyścigowe. Maska. Jakiś silniczek wystający albo coś takiego. No, europejskie auta są za ładne, żeby tak psuć wygląd. Okej. Maska GT, niech będzie. Klakson zainteresuje się, to zainteresuje, ma znaczenia. Wow, jakie czerwone wstawki. <laughs> Wygląda to jak ten. Jak auta są testowane przed premierą, żeby nie poznać kształtów, ale to z naklejki białe są, żeby nikt zdjęcia. Znaczy są zdjęcia, potem są przecieki, ale opcja lusterek, ale i tak widać tylko takie białe auta, tak właśnie w takich wzorkach. Lakierowanie. Jakim kolorze byśmy chcieli? Czekajcie, ja sobie tylko na Google wpiszę, jak to ludzie robią. Żeby na przykład ocenić sobie, że potem ładnie też na monitorze to wyglądało. Wiadomo, to połowa sukcesu w tej naszej branży YouTube'owej, że tak to powiem. Ale mi się wydaje, że białego zrobię. Tak patrzę, tutaj ludzie robią różne kolory. Zielone, czerwone, czarne, szare. Zrobimy sobie czarnego, takiego tradycyjnego, to wiecie, nikt nie będzie z tego strzelał. Metaliczny, jakiś taki biały. Śnieżna biel to jest jakaś mniej śnieżna, niech będzie śnieżna biel. Zawsze mi pani mówiła, żeby mieć śnieżno-białe zęby, to. Mat, a jak ja muszę to było takie coś na przykład bym wziął? O, i kolorowane aluminium dodatki, nie? To by było też ładne. Nie będzie karbonowy dach, będzie ładnie wyglądało, takie czarne. Spoiler na dachu.
Nie będzie karbon. Spoiler. Aha, jeszcze taki spoiler mogę mieć, o kurczę. Wygląda jak taka półka na kawę, jak wiecie, jedziecie sobie. Gdzieś, dobra, zawieszenie. Niech to będzie zawieszenie obniżone, bo to będzie sportowy SUV, nie ma co ukrywać. Ale nie aż tak bardzo turbo oczywiście. Czterowe. Dobra, to obręcze tak nie wyglądają jakoś super, ale niech będzie. Biały dym będzie pasował, szyby limuzynowe, dobra, wyjeżdżamy tym. Pojazd nie jest lekki, bo waży 1970 kg. Na pewno 4 koła. O, ale fajnie się tym, ale ma mocy. Światła wygląda no tak jak Porsche, no. Swoją drogą kiedyś miałem okazję takim jechać jako pasażer. Bardzo fajne uczucie. 4 litrowy, 4.2 TDI. W środku wygląda. No tak dość nowocześnie. Licznik oczywiście zepsuty dalej. Ale jest, nie, on dobrze działa, tylko on poza skalę wychodzi, tak? Nie, on jest tak nisko. O kurczę, nie zauważyłem tego chłopa. No, fajne autko, naprawdę. Auto jakby się chcieli sprzedać, znaczy kupujemy go za 1 580 000, sprzedajemy go za 948 tysięcy. Czyli tracimy. Pliki gry mówią o tym, że rozpędza się do 92 mil, czyli jakieś 148 km na godzinę. Zmierzona prędkość przez graczy to jest 119 mil, czyli jakieś 191 km na godzinę. Czyli taki standard DLC. Auto zerwanie na Macanie, na Porsche to już powiedziałem w sumie. Napęd na 4 koła, 7-stopniowa skrzynia biegów, 4-osobowy pojazd. Jeżeli chodzi o taką ogólną ocenę wszystkich możliwości, to to jest 60,75 punkta, czyli no jest to przeciętnie, bym powiedział. Troszeczkę lepiej niż przeciętnie, ale przeciętnie, nie? Czy auto będzie fajne? Nie wiem, no wydaje się dość fajnym SUV-em. Tak, znaczy w GTA już chyba coś podobnego było, mi się wydaje. <laughs> Może nie takie nowoczesnego, ale starsze wersje mi się wydaje, że były. Ale nic, widzimy się, znaczy żegnamy się, widzimy się w kolejnym tuningu na kanale. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Dajcie znać, co sądzicie o tym pojeździe, czy wam się podoba, czy nie. Moim zdaniem może być, nawet jest fajny, taki jak ktoś... O, jeszcze to światło, patrzcie.
I got Hov on the line. I got a call back. Life's a bitch, and I'm
Fajne, no dobra. <laughs> Dzięki za uwagę, widzimy się w następnym tuningu. Na razie, cześć, siemaneczko.